Przedstawiliśmy dzisiaj plan roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, plan finansowy i plan rzeczowy również. Przedstawiliśmy zadania, które chcemy w bieżącym roku rozpocząć, zakończyć, a także e, tak naprawdę mm, przygotować się do realizacji, do uruchomienia nowej perspektywy europejskiej. Dlatego plan finansowy jest wyższy o sześćdziesiąt pięć procent w stosunku do roku ubiegłego. Cieszymy się, że tych środków mamy sporo. E, Ponad dwadzieścia zadań inwestycyjnych zaplanowanych, z czego takie najważniejsze to zadania europejskie, czyli zadanie Pruszków Przysiecz, gdzie w końcu nawierzchnia do Pruszkowa nad autostradą będzie wyremontowana. Cieszymy się, że mniejsze również inwestycje jak w Pogorzeli, w Ptakowicach, tutaj Pogorzela gmina Olszanka, Ptakowice gmina Lewin Brzeski, że w tych gminach również takie oczekiwane przez wiele lat zadania dla mieszkańców poprawiające bezpieczeństwo ruchu, polegające właśnie na budowie chodników, że takie zadania również w tym planie się znajdują. Duże dokumentacje, które opracowujemy, czyli kontynuacja drogi na Namysłów, Krogulna, Pokój, kolejne zadania właśnie związane z projektowaniem przebudowy drogi na Namysłów. Także mamy kilka bardzo takich znaczących elementów. Chcemy skorzystać jeszcze z cen, które na rynku związane jeszcze z tym, że projekty europejskie z tej nowej perspektywy dwa tysiące dwudziestego siódmego nie zostały w pełni jeszcze uruchomione. Chcemy skorzystać jeszcze z tego początku procesu inwestycyjnego i jak najwięcej przetargów ogłosić właśnie w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, dlatego ten plan jest tak bogaty. Korzystamy ze źródeł Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. To jest nowe źródło finansowe, które tak naprawdę wydatnie w planie zaistnieje w bieżącym roku. I spodziewamy się tutaj również kilkunastu, być może nawet kilkudziesięciu milionów zasilenia. Chodzi o drogę oczywiście czterysta sześćdziesiąt jeden Kopanie Łosiów Stobrawa, gdzie w tym roku ma rozpocząć się już proces budowlany. No, jest tych zadań sporo, także najważniejsze przesłanie nasze związane jest z tym, abyśmy zachowali tą dynamikę prac Zarządu Dróg Wojewódzkich w Opolu, tego, co potrafimy najlepiej robić, czyli budować, przebudowywać kompleksowo nasze drogi wojewódzkie, łącząc je w gotowe ciągi, tak aby drogi takie jak droga na Pruszków, droga z Mosznej do Krapkowic właśnie we wszystkich częściach województwa tak wyglądały, abyśmy te odcinki wybudowane w poprzednich latach łączyli z tymi, które są jeszcze do przebudowy.